Cześć kochani, jak tam się macie po weekendzie? No słuchajcie, otwieramy już luty, także czas leci niepostrzeżenie, a ja jak zawsze zapraszam Was do Action na przegląd świeżutkich nowości. Zobaczcie dzisiaj nowe akcesoria do łazienki i bardzo fajne takie wysokie pojemniki. Będzie też wiele przydatnych rzeczy na co dzień. Zajrzymy przy okazji też na dział kuchenny i jeszcze na nowości z działu ogrodowego. Są naprawdę śliczne wieszaki na rośliny i obuwie do ogrodu. Będą też akcesoria biurowe i nowości kosmetyczne. A na koniec coś dla zwierząt i do kreatywnego spędzania czasu, także kto gotowy, no to lecimy. Kochani, zacznijmy od nowości do łazienki i tu na pewno zwrócicie na nie uwagę, będąc w Action, bo słuchajcie, trudno ich nie zauważyć. Pojawiły się te nowe akcesoria do łazienki. Możecie już kupić na przykład dozowniki na mydło. Są ceramiczne z, zobaczcie, takim metalicznym wzorem. Jest to połączenie srebrnego z ponadczasowym białym, więc no myślę, że wpasuje się w wiele łazienek. Widziałam już, że robią wrażenie i już je bierzecie, także pewnie nie uchowają się za długo. Do wyboru mamy tu jeszcze trzy bardzo stylowe wzory. Ten mi się, słuchajcie, bardzo podoba, jest z takim kwiatowym motywem. Zapłaćcie za nie niecałe dziewięć złotych. I do kompletu za niecałe siedem złotych od razu możecie kupić kubek na szczoteczki. One są w środku białe i także występują w tych trzech wzorach. Właściwie, no, chyba brakuje tu tylko mydelniczki, prawda? Ale niestety nie widzę już jej tutaj. Zwrócę Waszą uwagę jeszcze na te pojemniki. One są wykonane z bambusa i mają dwa uchwyty, ale co ważne, są naprawdę, słuchajcie, wysokie, więc no świetnie Wam posłużą na przykład do organizacji chemii czy kosmetyków. I powiem Wam, że niby tylko pojemnik, ale coś w sobie mają i właśnie jeszcze tak ułożone, wiecie, obok siebie, no naprawdę będą się ciekawie prezentować. Ich cena to niecałe dziesięć złotych i jeszcze obok znajdziecie od razu ich takie większe wersje, także wysokie, ale tym razem dużo bardziej pojemne. Myślę, że znajdziecie dla nich jakieś zastosowanie. One kosztują niecałe dwadzieścia trzy złote. W dziale do sprzątania znajdziecie również te nowe golarki do ubrań. Jeśli jeszcze takie, słuchajcie, nie macie, to gorąco polecam Wam ją kupić. Obojętnie jaki model, ale naprawdę, no takie stare ubrania, czy po prostu często używane, nie? Po takim goleniu wyglądają jak nowe. Te golarki są lekkie, do wyboru są w kolorze białym albo czarnym. Posiadają, no chyba jak w każdej, ten pojemnik na kłaczki i praktyczny pędzelek do czyszczenia. I tu jedynie zwrócę Wam uwagę na no, dość ważny fakt, że te golarki nie są na baterię, a ładujecie je po prostu za pomocą kabla U S B. I powiem Wam szczerze, a nie wiem, które rozwiązanie jest lepsze. Ja mam akurat na baterię i jeśli chodzi o właśnie takie no, małe urządzenia, to chyba nie chce mi się ich, <laughs> słuchajcie, ładować. Wolę po prostu wymienić te baterie, a nie gdzieś tam pamiętać o tym ładowaniu. No ale akurat to jest tylko moje zdanie, Wy możecie mieć zupełnie inne i te golarki kupicie za niecałe dwadzieścia złotych. I tak jeszcze tylko dla przypomnienia, w Action znajdziecie jeszcze te golarki, one z kolei są już na baterię, dostępne w kilku kolorach i cena to niecałe czternaście złotych.
Chciałabym Wam też pokazać te pojemniki. One są wykonane z tworzywa sztucznego i w zestawie znajdują się trzy sztuki. Są półlitrowe, jedno- i dwulitrowe. Zamykacie je na taki zacisk i możecie też je oczywiście spokojnie używać w lodówce do przechowywania jedzenia. I za ten zestaw zapłacicie niecałe osiemnaście złotych. A tu jeszcze bardzo ciekawe pojemniki, także do lodówki. Tu macie ich dokładny wymiar. One posiadają, słuchajcie, w środku, zobaczcie, taki oddzielny koszyk z otworami wentylacyjnymi i jeszcze separator. I do wyboru są w kolorze białym albo jeszcze szarym. Mamy je nawet w kilku rozmiarach i za te najmniejsze zapłacicie zaledwie sześć złotych. Tu obok większe i te koszyki naprawdę no, powinny się sprawdzać. Producent zwraca tu uwagę, że dzięki nim żywność ma pozostać dłużej świeża i chrupiąca, a i czyszczenie jest łatwe. Tu macie jeszcze ich dokładny przekrój i tu znowu mamy szare i białe. Mają ponad półtora litra pojemności, kupicie je za niecałe czternaście złotych. I już największe, one mają ponad cztery litry pojemności, tu macie ich wymiary i tu naprawdę zmieści się sporo warzyw i owoców. Ich cena to niecałe dwadzieścia osiem złotych. A teraz przechodzimy na nowości z działu ogrodowego i pojawiły się tu bardzo ciekawe, słuchajcie, szklarnie. Prezentują się one dokładnie tak. I tu macie jeszcze ich wymiary. Posiadają one duży otwór z przodu, zamykane na suwak, no i maksymalne obciążenie każdej z półek to pięć kilogramów. No i słuchajcie, no jeśli chcecie stworzyć taki swój mikroklimat dla roślin, no i macie jeszcze do tego trochę miejsca, to cena tej szklarni to niecałe czterdzieści pięć złotych. Na półkach znajdziecie też już te LEDowe domki. W takich bardzo ciekawych kształtach jest lód, truskawka, taka cytrynka. I tu jeszcze piękny ul. Są to dokładnie lampki LEDowe, zasilane energią słoneczną, solarne, za niecałe trzydzieści złotych. I zaledwie kilka odcinków temu pokazywałam Wam te poduszki idealne do mebli na tarasie czy balkonie. Były wtedy poduszki pod plecy. I ich cena to niecałe trzydzieści złotych i powiedziałam Wam wtedy, że jak tylko pojawią się te do siedzenia, to również je Wam pokażę. No i właśnie są, tak dokładnie się prezentują. Są takie dosyć miękkie, wodoodporne i mają też praktyczny uchwyt do przenoszenia. Tu macie ich dokładny wymiar i za nie, kochani, zapłacicie niecałe dziewięćdziesiąt złotych. I bardzo ciekawą nowością są te wieszaki do kwiatów. Możecie zawiesić na nich doniczkę czy nawet lampion i stworzyć przepiękną dekorację. Tak dokładnie się prezentują. Te wieszaki są wykonane z metalu i mamy do wyboru różne warianty. Ten na przykład jest z takim ptakiem. Są także takie naprawdę proste, jeśli nie lubicie jakichś udziwnień. Tak dokładnie wyglądają. I jest jeszcze taki wariant. No myślę, że z powodzeniem możecie je umieścić zarówno na ogrodzie, tarasie czy balkonie i stworzycie taką przytulną atmosferę. Ich cena to niecałe dziewięć złotych.
I totalna nowość w tym dziale, a mianowicie, słuchajcie, możecie już kupić takie chodaki ogrodowe. Tak wygląda ich spód. I wyłożone są jeszcze takim materiałem. Do wyboru mamy tu dwa kolory. Jest taki bardzo przyjemny kolor zielony i także są w kolorze czarnym. Dostępne są od rozmiaru trzydzieści sześć do czterdzieści pięć. Zapłaćcie za nie niecałe dwadzieścia sześć złotych. Tu jeszcze chciałabym Wam pokazać bardzo fajny powrót, a mianowicie takie stoliki nocne za niecałe siedemdziesiąt złotych. I oczywiście przypomnę i zaproszę tych niezdecydowanych do naszej actionowej społeczności, do grupy na Facebooku, gdzie podsyłamy sobie zdjęcia produktów z Action, polecamy, co warto kupić, a czego raczej nie. Małgosia na przykład napisała nam ostatnio, że jest bardzo zadowolona z tych patyczków zapachowych, a o takie, wiecie, dobre raczej trudno, ze szkła i jeszcze z tych wielkanocnych dekoracji. Poleca też te notesy. Z kolei Beatka, zobaczcie, pokazała nam, jak prezentuje się u niej ten stolik. A Andrzej pochwalił nam się między innymi nowym wazonem, oj, mi się też bardzo spodobały, i silikonowymi tulipanami. Także gorąco Wam polecam tą grupę, by po prostu być, słuchajcie, na bieżąco. To jest dokładnie ona i link do niej macie w pierwszym komentarzu pod filmem albo w opisie filmu. A to właśnie dokładnie o nich mowa, o tych silikonowych tulipanach, które naprawdę u mnie są w koszu i bardzo szybko znikają. Dosłownie mam wrażenie, że co druga osoba, która jest w Action, je bierze, bo wyglądają no niesamowicie. Bardzo dużo, zobaczcie, osób właśnie pisze naszej actionowej grupie o nich. Jesteście z nich bardzo zadowoleni, także tylko tak chciałam Wam jeszcze o nich wspomnieć. Za taki bukiecik zapłacicie niecałe dziesięć złotych. A teraz, kochani, zapraszam Was do działu kuchennego, gdzie szukajcie już tych zestawów misek. Są wykonane z wysokiej jakości stali nierdzewnej i tu macie ich dokładne wymiary. No, często potrzebujemy czegoś do wymieszania składników albo tak po prostu do zaserwowania sałatek, także taki zestaw akurat może Wam się przydać. Zapłaćcie za niego niecałe czterdzieści złotych. Nowością w tym dziale jest także ta brytwanna, także jest wykonana ze stali nierdzewnej, możecie ją też spokojnie myć w zmywarce. I ona posiada taką kratkę, dzięki której nie powinno Wam się nic przypalić. Super do gorących dań, tak do piekarnika. Jej cena to niecałe dwadzieścia pięć złotych. I zerknijcie także na te butelki do picia. Co w nich jest takiego ciekawego, to fakt, że słuchajcie, mają aż dwa litry pojemności, także są no niezwykle duże. Tu jeszcze takie motywujące napisy i one posiadają słomkę do picia i do wyboru mamy je też w kilku takich ciekawych, kolorystycznych wariantach. Są wykonane z tworzywa sztucznego i kosztują niecałe osiemnaście złotych. I tylko tak dla przypomnienia, również wykonane z tworzywa sztucznego takie półtora litrowe butelki. One akurat są na zakrętkę i tu też są bardzo fajne te warianty. Ja, słuchajcie, mam taką wersję, tylko że mniejszą i jestem z niej bardzo zadowolona. Zawsze ją zabieram na siłownię, także mi akurat się bardzo przydała, a za nie zapłacicie niecałe dwanaście złotych.
Zwrócę Waszą uwagę jeszcze na te bardzo niewielkie miseczki wykonane z porcelany Newbone. Moim zdaniem idealne do serwowania, bardzo wdzięczne, takie stylowe i oczywiście w ponadczasowej bieli. Możecie je spokojnie mieć w zmywarce i podgrzewać w kuchence mikrofalowej. Zapłaćcie za nie zaledwie pięć złotych i czterdzieści dziewięć groszy. Natomiast w dziale biurowym znajdziecie te bardzo fajne piórniki. Mają bardzo ciekawy kształt, takie fale u góry, ale myślę, że też świetnie nadadzą się również na kosmetyczki. Do wyboru mamy je w kilku wariantach, fioletowym, tu jeszcze w takim miętowym i jeszcze z taką już inną fakturką w pudrowym różu. Kosztują niecałe osiem złotych. A teraz przenosimy się na dział kosmetyczny. Dawno nie oglądaliśmy tu biżuterii i pojawiły się te nowe modele. Są wykonane ze stali nierdzewnej w kolorze złotym, kosztują niecałe trzynaście złotych. A tu jeszcze jest taka bardzo delikatna wersja, również wykonana ze stali nierdzewnej. No zobaczcie, moim zdaniem tak do podkreślenia waszych stylizacji naprawdę będzie jak znalazł. Wiadomo, nie wytrzyma ona oczywiście tak długo jak złota, ale ja akurat posiadam tą i naprawdę fajnie mi się sprawdza. Za nią zapłacicie niecałe jedenaście złotych. Pojawiły się tu też nowe grzebienie dedykowane, uwaga, do loków. E, mają one dwie strony, jedna ma za zadanie rozczesać włosy, a druga usunąć takie luźne kosmyki. Szczotka jest tak skonstruowana, że ma zminimalizować wypadanie tych włosów i producent tu tak sygnalizuje, że najlepiej działa na wilgotnych włosach jeszcze w połączeniu z odżywką bez spłukiwania. Do wyboru jest jeszcze w dwóch kolorach, a kosztuje zaledwie cztery złote i czterdzieści dziewięć groszy, także z ciekawości nawet warto wypróbować. A z działu dla zwierząt pojawiły się te maty do leżenia. Łatwo się je czyści i zapewnią takie przyjemne miejsce do leżenia. Możecie je też je spokojnie zabrać zawsze ze sobą. Tak wyglądają na wierzchu, a pod spodem mają antypoślizgowy spód, taki śliski, także na pewno będzie łatwe do czyszczenia. Ich wymiar to siedemdziesiąt na sto centymetrów i do wyboru są w kolorze szarym, pudrowym różu albo białym. Zapłaćcie za nie niecałe trzydzieści złotych. A z działu kreatywnego koniecznie zerknijcie na te farby kredowe. W środku znajdziecie sześć sztuk o pojemności osiemdziesiąt mililitrów i one są w takich naprawdę pięknych, pastelowych kolorach i jeszcze podobno jak wysychają, dają bardzo stylowe takie matowe wykończenie. Za opakowanie zapłacicie niecałe trzynaście złotych. I zwrócę Waszą uwagę jeszcze na ten bardzo ciekawy zestaw. Ostatnio te malowanie kropeczkami jest bardzo popularne, takie chyba odprężające. I tu w zestawie jest naprawdę sporo akcesoriów. Są między innymi właśnie te akcesoria do malowania kropeczek, jest zestaw farb, paletka do mieszania kolorów i jeszcze takie czarne bloki, jeszcze jakieś kółka i do wyboru nawet mamy dwa warianty kolorystyczne. Także jeśli chcecie się odprężyć albo zrobić coś nowego, to za siedemnaście złotych i czterdzieści dziewięć groszy możecie już kupić te zestawy.
A jeśli nie chcecie przegapić co nowego w Action, to oczywiście zapraszam Was do subskrypcji kanału. A tu jeszcze chciałabym tylko przypomnieć, że w Action znajdziecie zestawy do malowania po numerach. Mają aż czterdzieści na sześćdziesiąt centymetrów i w zestawie znajdziecie trzy pędzle, farbki, no i oczywiście ten cały obraz. Do wyboru tu też mamy kilka wariantów tych obrazów. Za sztukę zapłacicie niecałe czternaście złotych. I ostatni już produkt, zestaw do robienia bransoletek za niecałe dziewięć złotych. I kochani, na dziś to już wszystko. Nowy tydzień przed nami, więc wysyłam Wam dużo energii na wszystkie Wasze działania, na plany i realizację celów. I oczywiście ściskam Was cieplutko. Pa!